Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Na program zaprasza sponsor marka Blaser, producent modelu R8. Na program zaprasza sponsor firma Vanguard, producent pastorałów myśliwskich serii Pro.
Mój nietypowy strój, jak na myśliwego, zdradza temat dzisiejszego odcinka. Bierzemy udział w polowaniu zbiorowym, ale tym razem od drugiej strony. Pracujemy razem z naganiaczami. Zapraszam Was na kolejny odcinek magazynu łowieckiego Darz Bór.
A więc zaczynamy. Dzisiaj Przemek postara się dotrzymać kroku naganiaczom oraz przewodnikom wraz z ich wspaniałymi psami. Wszystko po to, aby zobaczyć, jak ciężko jest wypłoszyć zwierzynę z jej własnego domu. Przy okazji, uczestnicząc w perfekcyjnie zorganizowanym polowaniu, będziemy mogli podzielić się z Wami informacjami na temat dobrze przygotowanej naganki, czyli takiej, po której najbardziej zadowoleni są myśliwi. Zapraszamy na kolejny odcinek magazynu Darz Bór. Dzień w roli naganiacza zaczynamy u boku przewodników i ich towarzyszy Kareli, zwanych też karelskimi psami na niedźwiedzie. Oczywiście nie znaczy to, że nadają się tylko do polowania na grizzly. Dzisiaj będą razem z nami płoszyć głównie dziki i jelenie. Nie musieliśmy zresztą długo czekać, żeby przekonać się o tym, jak skuteczne są to psy. Minęło dosłownie kilka minut polowania, a już słyszymy pierwsze głoszenie, czyli oszczekiwanie dzikiej zwierzyny przez psa.
Ledwo rozpoczęliśmy pędzenie, psy zgłosiły zwierzynę w młodniku, słychać strzały. Był to jeleń byk, został wypchnięty z tyłu na linię. Świetna praca.
Praca, która byłaby niemożliwa do wykonania bez dobrych psów myśliwskich. Mimo że w nagance jest zdecydowanie więcej ludzi, to jednak w tym wypadku nie o ilość, a o jakość tu chodzi. Chyba nie trzeba powtarzać, że dobrze obsadzona naganka to taka, w której pracują przynajmniej dwa doświadczone psy.
Dzisiaj polujemy razem z myśliwymi w OHZ-cie. Ale najważniejsze jest to, że naszą kamerę przyczepimy praktycznie do podkładaczy psów i oni będą dzisiejszego dnia najważniejsi, a także inni naganiacze, po to, aby zobaczyć, jak wygląda ta praca. Mamy środek pędzenia, a mimo to musieliśmy przemieścić się bardziej w prawo. Cała naganka jest sterowana przez prowadzącego, który wie dokładnie, jak należy ustawiać naganiacze. Dobra, nie mogę łamać linii, wchodzimy do środka. Daniele do tyłu.
Nie tylko daniele, ale i jelenie rzuciły się do ucieczki z miotu, spłoszone przez hałasującą nagankę i pracujące psy. Ale z dzikami w trzcinowiskach będzie znacznie trudniej.
Naganiacze muszą poruszać się linią po to, aby zwierzyna, która jest napotykana przez nich z przodu, nie wybijała generalnie do tyłu. Co jest bardzo trudne, żeby zatrzymać ją. Rozpędzony jeleń czy rozpędzony dzik niekoniecznie będzie chciał delikatnie rzecz biorąc współpracować i często zdarza się tak, że wybija jednak do tyłu. Natomiast jeśli naganiaczy jest na tyle dużo i są dobrze pracujące psy, dzieje się tak, że tą zwierzynę jesteśmy w stanie skierować gdzieś na flanki. Naganiacze, którzy poruszają się w miocie, komunikują się także między sobą. W grupie naganiaczy są osoby, które mają radiostacje, które komunikują się razem z prowadzącym polowanie, który jest na czole i też słyszy na przykład, że jedna strona idzie szybciej, druga troszkę wolniej i wtedy podpowiada, skierujcie się bardziej na prawo, na lewo. Ta komunikacja jest bardzo ważna. Staram się cały czas trzymać Martyny i jej kolegi, ze względu na to, że oni są podkładaczami w dzisiejszym miocie i oni mają prawo złamać linię naganki. Oni mogą podejść do przodu, do tyłu, idą zawsze tam, gdzie głoszą psy. Psy gdzieś tutaj są przy dzikach, więc próbujemy iść za nimi, aby zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Pies dalej głosi dzika, ale jest gdzieś tam z przodu. Martyna ma takie urządzenie, które nazywa się tracker i dzięki temu widzi dokładnie, gdzie jest pies i możemy kierować się w ich stronę. Naganka poszła, więc idziemy dalej. Jest dzik, do tyłu poszedł!
Ale cofnął się duży dzik!
Ale leżał tu skubaniec.
Jesteśmy prawie na brzegu pędzenia, na flance. W oddali widzimy myśliwego, który strzelał. Chłopaki tutaj przechodząc zobaczyli farbę. Jeden z naganiaczy, a może dwóch zostanie przy nim po to, aby później ktoś z psem, z posokowcem poszedł i sprawdził ten ślad, czy na pewno zwierz należy. Gonimy dalej, bo znowu nam uciekli. Dziki zostały w miocie, więc decyzja była taka, że podkładający razem ze swoimi psami muszą cofnąć się tam, gdzie szczeka pies. Tym razem poczekamy na rozwój wypadków i zobaczymy, jak to się skończy. Jesteśmy zbyt blisko linii myśliwych, aby decydować się na wyjście z tej linii. Zresztą padło hasło: naganka nie wychodzi na linię myśliwych, po to, aby myśliwi, którzy stają na flankach, na czole, widzieli, gdzie są naganiacze, a zwierzyna, która będzie wychodzić z miotu, mogła wyjść poza miot i żeby mogli do niej skutecznie strzelać. Już był praktycznie koniec pędzenia i co się wydarzyło? Dzik zgłoszony przez psa w miocie został wypchnięty przez dwa psy. Drugi do niego doszedł, doszli do niego podkładacze, no i zdarzyło się to, co powinno się stać. Dzik został wypchnięty na linię, skuteczny strzał myśliwego i efekt mamy w postaci pozyskanego pięknego dzika.
A więc najważniejsza rola naganki spełniona. Zwierzyna prawidłowo wypędzona z miotu. Największe brawa należą się jednak naszym karelom.
Koniec pierwszego pędzenia. W czasie takiego polowania zbiorowego trzeba zadbać zawsze o naganiaczy. To jest obowiązek prowadzącego polowanie. A członkami naganki są także psy myśliwskie, nasi przyjaciele. I o nie też trzeba zadbać. Miska świeżej wody to zawsze dobry pomysł.
Tak jest. Uważam, że każdy profesjonalny podkładacz psów pracujący w miocie musi wziąć pod uwagę to, że pies mimo tego, że znajdzie przysłowiową wodę w kałuży i się napije, powinien mieć porządną 5-litrówkę czystej wody.
I to wystarczy. Dokarmianie psa w trakcie pracy w łowisku może mu tylko zaszkodzić. Tymczasem nasi znajomi z naganki studiują mapę terenu, na którym już za chwilę przyjdzie nam kolejny raz przeczesywać gęsty las w poszukiwaniu odpowiedniej zwierzyny. Naganka w tym miocie będzie bardzo rozciągnięta, ale to nie koniec utrudnień, jakie napotkamy w tym pędzeniu. Na naszej drodze stanie kolejna poważna przeszkoda, ogrodzony drucianą siatką młodnik. Oczywiście również do przeczesania.
Ruszamy!
Praca naganiaczy nie jest łatwa. Muszą wejść tak naprawdę w każde miejsce, gdzie jest jakaś gęstwina. Nawet w zagrodzenia, w takich ogrodzonych młodnikach, ogrodzonych uprawach też siedzi zwierzyna, a leśnikom zależy na to, żeby wygonić ją stamtąd, żeby nie było tam jeleni, saren, które robią szkody w tych uprawach. Jest to doskonałe miejsce, gdzie zwierzyna może się schować, a pies myśliwski i naganka ma szansę ją stamtąd wypchnąć na linię myśliwych.
Pies już pracuje. Hej, up! Hej, up!
Cały czas stoimy w jednym miejscu. Ten przystanek jest bardzo nietypowy, a może zarazem bardzo typowy, dlatego że ten miot ma nieregularny kształt. Nasza flanka mogła kawałeczek tylko wejść do lasu i poczekać, aż prawa flanka odpowiednio zagnie i dojdzie do tej strony, gdzie razem będziemy mogli pchnąć zwierzynę do przodu. Takie informacje mają naganiacze od flankowych, a więc osób, które znajdują się na końcach linii naganiaczy. Po środku też jest osoba, która dodatkowo słysząc, jak przesuwają się naganiacze, może sterować prawa bardziej do przodu, lewa do przodu, zwolnić. Ciągle słyszymy, że wymieniają między sobą komunikaty. Psy zgłosiły zwierzynę, więc musimy chwilkę poczekać, posłuchać. Chciałem Wam powiedzieć o ilości naganiaczy, która powinna pracować w miocie. Generalnie nie ma jakiejś zasady, nie ma przepisu, który by to regulował. Oczywiście tą ilość naganiaczy trzeba dobierać też do wielkości łowiska, do wielkości miotów, które chcemy pędzić. No, nie może być ich zbyt dużo. Jeżeli jest ich kilkunastu, to jest bardzo dobrze. Jeśli chodzi o ilość psów, to powiem Wam przy następnym przystanku, bo dalej trzeba iść. Zastanawialiście się czasem, ile psów potrzebnych jest do obsłużenia dobrego polowania, tak aby one bardzo dobrze pracowały? Czasami wystarczą dwa. Czasami nie ma potrzeby, aby tych psów była cała wielka złaja, bo te psy czasami sobie przeszkadzają. Ważne jest, aby te psy potrafiły pracować w tym miocie. Dzisiaj z nami pracują karele. W każdym pędzeniu są tylko dwa psy, a mimo wszystko potrafią odnaleźć właściwie całą zwierzynę, razem przy współpracy z naganiaczami, z podkładaczami wypchnąć ją na linię i to jest świadectwo tego, że dwa psy potrafią obłożyć naprawdę duże pędzenia. Gdy jest ich więcej, nie zawsze jest dobrze, bo te psy ganiają się ze sobą. Jeśli to są psy przypadkowe, które od czasu do czasu biorą tylko udział w takich polowaniach, nie są profesjonalne, to też nie jest dobrze, bo potrafią tylko biegać, szczekać, nie zawsze na zwierzynę, ale czasami tylko na trop.
Koniec pędzenia nie oznacza, że naganiacz może zachowywać się w dowolny sposób, wychodzić sobie na linię, przekraczać ją, dlatego że bywają takie sytuacje, gdzie już widzimy myśliwego, który stoi na linii, już wydaje nam się, że już jest po wszystkim, natomiast zwierzyna potrafi leżeć pod samym końcem tej linii, a może tak samo przybiec nam zza pleców. Jeśli wyjdziemy na linię myśliwemu, to po pierwsze spowodujemy niebezpieczeństwo dla siebie, takie, że myśliwy w ferworze walki może nie zauważyć nas i strzelić gdzieś w naszym kierunku. Dwa, sprowokujemy bardzo niebezpieczną sytuację, w którą nikt nie chciałby, żeby miała miejsce. A więc dochodząc do końca miotu, do końca pędzenia, odzywamy się bardzo głośno, staramy się zachowywać tak, żeby myśliwi nas zauważyli i nigdy, ale to przenigdy nie wychodzimy na drogę, dopóki nie padnie hasło koniec pędzenia, kiedy myśliwy rozładuje broń. Wtedy możemy swobodnie wyjść jako naganiacze i przechadzać się.
Polowanie zbiorowe łączy się z niewielkim ryzykiem, w głównej mierze właśnie dlatego, że przez wieki usprawniano jego metody i wprowadzano coraz to nowocześniejszy sprzęt. Jeszcze kilkanaście lat temu nie wszyscy przykładali wagę do zakładania przez naganiaczy odblaskowych kamizelek, a dzisiaj to nieodzowna część wyposażenia każdego uczestnika naganki.
Dzik był tak duży, że dwóch sobie bardzo dobrze chłopaków poradziło. Jak widzicie, praca naganki nie kończy się tylko na tym, żeby przejść, przepędzić miot, wygonić tą zwierzynę, ale potrzebne naganiacze są także po to, aby ściągnąć tą strzeloną zwierzynę z linii, podciągnąć do miejsca, gdzie będzie wypatroszona, a niektórzy naganiacze, którzy mają specjalną rolę w tej nagance, mogą też ją patroszyć. A więc naganiacz to nie tylko od naganiania.
Część naganiaczy zajmuje się pozyskaną tuszą, a my przygotowujemy się do kolejnego pędzenia.
Idziemy! Ej,
Linii 77, 78 równamy. Rozumiałem.
Wyruszając na polowanie jako naganiacz, warto mieć sprawdzony strój, taki, który nie podrze nam się zaraz na pierwszej, lepszej gałęzi. Czasami warto zabrać też rękawiczki, aby przez jakieś, przedzierając się kolczaste jeżyny, maliny, a może i po prostu łozy nie poranić sobie rąk. Co jeszcze? No na pewno kamizelka, która będzie widoczna, lub strój o jaskrawej barwie. Buty nieprzemakalne, kaptur, no wszystko to, co zabezpieczy naganiacza przed złymi warunkami. My do tej pory mieliśmy dobrze, ale nie znaczy, że za chwilę nie trafimy w jakiś gęsty młodnik.
Na razie wraz z podkładaczami i resztą naganki trafiliśmy na rzadką łąkę. Zanim wejdziemy w gęsty las, sprawdzimy jeszcze wodoszczelność naszych butów. Udana przeprawa to nie koniec przygód. Teraz pora sforsować sporą górkę. Psy mocno się od nas oddaliły, więc musimy nieco podkręcić tempo. W tym momencie cała linia powinna odrobinę przyspieszyć, bacząc na zwierzynę próbującą ucieczki w głąb miotu. To bardzo częste i dość irytujące zjawisko, ale dopiero z perspektywy naganki widać, jak ciężko jest przepłoszyć zwierzynę w konkretnym kierunku i jak bardzo natura może nas zaskoczyć.
Ty! Co to jest? Martyna, nie podchodź!
Piękny byk siedział nieruchomo pod iglakami. Kiedy tylko poczuł na sobie nasze spojrzenia, zerwał się na równe badyle i ruszył na tył miotu. Ale nie tylko byk upatrzył sobie pobliskie młodniki.
Łanie do tyłu, cała chmara! I proszę, nawet takie niespodzianki potrafią spotkać nas w środku lasu.
W środku lasu i niemal w środku polowania. Zbliżamy się bowiem do pory obiadowej, zdecydowanie najprzyjemniejszej w całej roli naganiacza. Myśliwi też zresztą chętnie by się wzmocnili czymś ciepłym. No i pieski trzeba przywołać na miskę wody.
Martyna, co ty robisz teraz?
Jest koniec pędzenia i przywołuję psa, który jeszcze gdzieś pracuje na lewej stronie flanki, jakieś 300 metrów. W związku z tym, że ma zakończyć swoją pracę, używam gwizdka bądź trąbki takiej małej szwedzkiej.
Kolejne pędzenie przed nami. Wszyscy naganiacze ustawieni w linii. Oczekujemy na sygnał do ruszenia naganki. Oczywiście cały czas pracują flankowi, którzy dostają informacje o tym, czy już należy ruszyć, czy jeszcze nie. Podprowadzający z psami. Czasami może zdarzyć się tak, że mogą trochę wcześniej wejść w jakąś lukę, gdzieś pod jakieś bagienko podejść, podprowadzić te psy po to, aby one już zaczęły pracę, zanim dojdzie do tego miejsca naganka.
Przed nami jeden z najtrudniejszych terenów w lesie, a więc bagnisko, trzciny. Poruszamy się bardzo powoli, przed nami idą psy. Jeżeli psy dochodzą do dzików, to naganka powoli podchodzi i je wypycha do przodu.
Takie polowanie zbiorowe ma swoje początki u zarania człowieka. Już pierwsze potyczki z mamutami były prowadzone przy współpracy dużej grupy myśliwych. Dzisiaj możemy na szczęście zapolować na coś znacznie mniejszego.
Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda barłóg dzika, który chowa się gdzieś tu w trzcinach? No właśnie tak jak tutaj koło mnie. Na szczęście tym razem jest pusty i nie ma go. Gdzieś poszedł sobie, ale w takim miejscu trzeba zawsze uważać, bo dzik tutaj lubi sobie poleżeć.
Dzik spaceruje gdzieś po lesie, ale pewnie wróci tu na odpoczynek, kiedy tylko wyparują stąd ludzkie zapachy. A propos zapachów, po tak długim pobycie w lesie i przejściu w szybkim tempie kilku kilometrów, chyba każdy z miłą chęcią pochyli się nad miską gorącej zupy. Najwyższy więc czas zajrzeć do gara i wrzucić coś na ruszt przed kolejnymi pędzeniami. Tym razem czeka nas wspaniały barszcz ukraiński z wkładką. Ale organizatorzy zadbali nie tylko o podniebienia uczestników.
Jesteśmy dzisiaj na polowaniu w OHZ-cie Zamrzenica. Jest ze mną Przemek, który jest łowczym nadzorującym gospodarkę łowiecką w tym OHZ-cie. Bardzo dobrze zorganizowane polowanie. Jak wy to robicie? Skąd bierzecie ludzi w ogóle do tych naganek, do tego wszystkiego?
Podstawa są dobre szkice, wszystkie stanowiska, obsługa, która te szkice zna, no i przygotowanie nasze do takiego polowania dużego, trzydniowego na 13 myśliwych, żeby wypadło, to są 3-4 dni poprzedzające, które są minimum, żeby to polowanie wypadło dobrze i było zorganizowane tak, jak widzicie to. Dodatkowo mamy super psy, pani Martyna i pan Rafał, karele, rewelacja. Nie ma lepszych psów na polowania zbiorowe niż te karele, które mamy.
Karelskie psy na niedźwiedzie to rzeczywiście wspaniała rasa myśliwska. Ale żeby współpraca z menerem układała się bez problemów, trzeba sięgnąć po najnowsze osiągnięcia elektroniki. Szkoda byłoby zgubić dobrze ułożonego psa.
Wyszliśmy z lasu. Wziąłem od Martyny jej smartfona po to, aby zobaczyć, co ona tutaj tak cały czas przegląda. A więc widzimy tutaj trasę psa, który wraca właśnie w naszą okolicę. Widzimy trasę, jaką przebył w czasie tego pędzenia. Widzimy, gdzie znajdują się dwa psy, bo dwa psy w tej chwili pracują z tym systemem. Widzimy, że jeden porusza się do tego psa, który prawdopodobnie jest gdzieś przy strzelonej zwierzynie. I za chwileczkę się spotkają. My jesteśmy tutaj, więc ten pies jest gdzieś za nami. W dobie smartfonów i nowoczesnych urządzeń taki system jak tracker wydaje się dzisiaj nieodzowny dla ludzi, którzy profesjonalnie podkładają psy, a także dla tych, którzy po prostu chcą wiedzieć, gdzie ich pies w danej chwili się znajduje.
System ten przywędrował do nas ze słynącej z wymagających polowań i srogich warunków Finlandii. W Polsce jest od niedawna, ale jak na razie bardzo dobrze się sprawdza w tym niełatwym terenie. I pies pewnie czuje się bezpieczniej, wiedząc, że pan ma na niego bez przerwy oko, a nawet ucho, bo do naszego pupila możemy w każdej chwili zadzwonić i posłuchać, jak głosi zwierzynę.
Jak tam, Rafał, pędzenie?
To znaczy w pędzeniu nie było zwierza, nie napotkaliśmy. Był jeden byk Daniela, który się cofnął na zatropie. Najprawdopodobniej strzały były, ale nie mamy żadnej informacji.
Słyszeliśmy. Słuchaj, miałem Cię zapytać o obstawianie miotu. Na polowaniach zbiorowych, jak jeździsz, czy zawsze jest to dobrze robione przez prowadzących polowanie?
Znaczy z mojego punktu widzenia powinno, żeby psy pracowały pod wiatr, szły pod wiatr, po prostu łapią szybciej od wiatr i szybciej znajdują zwierzyny. Gdy idą z wiatrem, po prostu trudniej jest znaleźć zwierzynę w miocie.
Czyli czasami po prostu lecą na czoło i pędzą do tyłu, nie?
Tak, i wracają, cofają się, łapią wiatr, nie?
Więc
My się niestety nie cofniemy i mimo że polowanie w pełni, czas naszego programu powoli dobiega końca. Martyna pilnuje swoich piesków i daje przez krótkofalówkę znaki, gdzie myśliwi mogą spodziewać się zwierzyny. My spodziewaliśmy się sporych emocji podczas realizacji tego odcinka i ani trochę się nie zawiedliśmy. Teraz już wiemy, jaki trud i wysiłek trzeba włożyć w to, żeby naganka okazała się skuteczna. Przedzieranie się przez gęste młodniki, kilometry przemierzone często w zimnie i deszczu. Taka to już ciężka dola naganiacza.
cały dzień biegania w nagance bywa naprawdę męczący. Czasami warto jest spojrzeć na polowanie zbiorowe od drugiej strony, od strony tego, jak widzą je naganiacze. Dla myśliwego jest to wielka nauka. Dzięki temu może poznać dokładnie pracę takich naganiaczy. Owszem, każdy z Was, z myśliwych, powie, tak, ja kiedyś też chodziłem w nagankę, kiedyś też goniłem tą zwierzynę, musiałem swoje odpracować, będąc stażystą. Nie zaszkodzi od czasu do czasu pójść w tą nagankę, będąc już myśliwym, aby sobie przypomnieć i docenić pracę tych ludzi, którzy codziennie w lesie stawiają czoła różnym przeszkodom. Ważne jest też to, że oglądając pracę od strony naganki, widzimy te niuanse, na które należy zwracać uwagę. Jak ustawić miot, jak ustawić pędzenie, skąd puścić psy, jak długi to powinien być miot. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę podpowiedzieliśmy Wam i pokazaliśmy, jak wygląda ta praca. Na dzisiaj to wszystko. Już przestaję być naganiaczem. Zapraszam Was za tydzień na kolejny odcinek magazynu łowieckiego Darz Bór.